Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed jutrzejszym spotkaniem Pucharu Polski z Koroną Kielce. Naszymi gośćmi jest dyrektor sportowy Górnika, pan Robert Warzycha oraz po raz pierwszy debiutujący na konferencji prasowej Pavels Steinbors. Na początek pytanie do pana Roberta. Jakim składem jutro zagramy? Czy jest pan w stanie coś zdradzić?
To trudne pytanie. Myślę, że Puchar Polski rządzi się swoimi prawami i myślę, że jest dużo zawodników, którzy palą się do gry. I podejrzewam, że ten skład, który grał na Podbeskidziu, to nie będzie ten sam skład, który wybiegnie jutro w meczu.
Dziękuję bardzo. Pavels, jakie nastroje przed jutrzejszym spotkaniem? Jak w ogóle zespół podchodzi do Pucharu Polski?
No, najpierw przepraszam za mój polski. No jak nastawienie? No dobre. Ostatni mecz było zwycięstwo i teraz my mamy taki poziom i myślę, że będzie wszystko ok.
Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz Państwa do zadawania pytań. Pan Jerzy Mucha podejdzie z mikrofonem. Proszę o przedstawienie się.
Dzień dobry. No to ja do trenera mam pytanie. Skoro jest Pavels, to jednak odkryj troszeczkę tajemnicy. Czy znaczy, że on jednak wyjdzie w bramce jutro, czy w bramce jest spodziewana zmiana? Bo to częsty zwyczaj trenerów, że jednak w pucharze broni inny bramkarz niż w lidze, choćby Real Madryt tak robi, Chelsea, inne wielkie kluby. Czy tak zrobi Górnik Zabrze?
No, Górnik Zabrze jest wielkim klubem. To chciałem podkreślić. Zobaczymy jeszcze. Myślę, że ci nasi bramkarze, tak jak Paweł czy Kasprzyk, czy Kuchta, mogliby spokojnie bronić, ale tą decyzję podejmiemy jutro.
Mam też pytanie, bo nie było okazji po tym meczu niedzielnym rozmawiać. Zagrał Mariusz Magiera. Czy po tym, co pokazał, to jest piłkarz gotowy już do grania regularnie w tej chwili w lidze, czy jeszcze nie? Mówię o takim graniu co tydzień przez 90 minut.
Ja myślę, że ten pierwszy, Mariusz grał kilka meczy w rezerwach, ale grał te mecze nie w pełnym wymiarze czasowym. Ostatni mecz, który grał, grał 67 minut. Ale w tym meczu na Podbeskidziu pokazał, że swoją inteligencją, swoim ustawieniem, swoją mądrością boiskową może spokojnie wytrzymać 90 minut. Myślę, że ten mecz ułożył się tak jak i nie inaczej i widziałem w końcówce, że troszeczkę schylał się troszeczkę do buta i troszeczkę się rozciągał. Nawet myśleliśmy go zmienić w końcówce, jednak wszystko funkcjonowało dobrze i myślę, że tak jak mówię, na swojej rutynie zagrał te 90 minut i myślę, że spokojnie może ciągnąć 90 minut w każdym meczu.
No też jak mam mikrofon, ostatnie pytanie też do obu panów tym razem. Czy oglądaliście wczoraj finał siatkarski i jakie wam towarzyszyły emocje i taka szersza refleksja na temat ten, dlaczego siatkówka jest tak silna, a reprezentacja Polski piłkarska jest 70. w rankingu UEFA, FIFA. Dziękuję.
Oczywiście, że oglądaliśmy, nie tylko wczorajszy mecz, oglądaliśmy mecze wcześniejsze. Także jest to wspaniały sukces. Myślę, że wszyscy przed telewizorami, a przede wszystkim ci, którzy siedzieli w Spodku, przeżywali to na gorąco i zazdroszczę wszystkim, którzy tam byli. Myślę, że po 40 latach zdobyć Mistrzostwo Świata to jest no, długo czekania, prawda? Ale siatkówka jest u nas na takim poziomie od lat i myślę, że trener Antiga zbudował drużynę, która w zasadzie niespodziewanie wygrała Mistrzostwo Świata. Graliśmy w domu. Myślę, że jak to się mówi, ściany pomagają gospodarzom, ale wygrać z Brazylią w finale i pokonać ich jeszcze w fazie grupowej, drużynę, która zdobyła 3 razy rzędu chyba Mistrzostwo Świata, to jest wielki, wielki sukces. A co do piłki, myślę, że chcielibyśmy oczywiście święcić takie triumfy i takie sukcesy. Myślę, że więcej troszeczkę kraj gra w piłkę nożną niż siatkówkę, jak mogliśmy to zobaczyć, nie wiem, może się mylę, ale więcej jest kraj takich, które są w zasadzie bardzo dobre w piłkę. Jest może tak żartobliwie, więcej zawodników jest jednak w piłce na boisku gra niż w siatkówkę. Są inne elementy, które oczywiście muszą zawodnicy mieć inne predyspozycje w grze w piłce niż w siatkówkę. Także to wszystko składa się na to, że w tej piłce nie jesteśmy potęgą, ale bardzo cieszę, że jesteśmy w siatkówce. Nic, tylko brać przykład.
Co ja mogę powiedzieć? To brawo dla Polski, to jest...
Oglądałeś mecz?
Tak. No nie, <clears throat> jak to? Nie all match, a tak po prostu mam rodzinę z sobą i to nie ma możliwości to oglądać wszystko. A dla Polski to jest bardzo duży sukces, moim zdaniem, i brawo.
To jeszcze mam takie pytanie, czy myślisz, że twoi rodacy wiedzą na przykład, że Polacy są mistrzami świata w siatkówce, czy akurat u ciebie to nie jest sport, którym się kibice interesują i mają o tym małe pojęcie?
Nie wiem, Mistrzostwo Świata to jest zawsze Bardzo dobrze dla lubego kraju, tak myślę, że i dla Polski tak samo to jest bardzo dobrze. A po prostu no, mnie podoba to volleyball, tak? To jest, no.
A ja jeszcze na jedno chciałem zwrócić uwagę, bo chciałem pomóc troszkę Pawłowi, że zwróciłem uwagę również na to, że dużo tych zawodników, którzy z drużyn, które stały na pudle w zasadzie, gra w Polsce. Przede wszystkim jest silna liga. Jak my będziemy w piłce nożnej sprowadzali Ronaldo, czy będziemy sprowadzali tutaj innych zawodników, wtedy możemy mówić o tym, że nasza reprezentacja będzie silniejsza. Na razie to wszyscy uciekamy do lepszych lig. No. Nasza liga tak samo i z żużlem prawdopodobnie jest. Wszyscy najlepsi zawodnicy jeżdżą u nas, także mamy silną ligę. Także jeżeli to zrobimy w piłce, to kto wie.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Tak. Marcin Dziak, Sportowe Fakty. Panie trenerze, ja zapytam pana o ocenę drabinki w Pucharze Polski, bo ona jest i krytykowana, i chwalona. Czy pana zdaniem jest to dobre rozwiązanie? A druga sprawa, że akurat Górnik znalazł się w tej grupie zespołów, które dzisiaj nie plasują się w górze tabeli i tak naprawdę dopiero w półfinale moglibyście się spotkać dzisiaj z czołową drużyną, przykładowo Legią czy Śląskiem.
Ja myślę, że Puchar Polski rządzi się swoimi prawami i tak jak w tamtym roku możemy powiedzieć, że Górnik wygrał z Legią na Legii w Pucharze, także nigdy nic nie wiadomo. Drużyna, która wygrała w tamtym roku Puchar Polski, też w zasadzie nie była faworytem i doszła do finału i go wygrała. Także myślę, że tak jak powiedziałem wcześniej, Puchar Polski rządzi się swoimi prawami i trzeba po prostu grać i zależy z drugiej strony, no, jest tyle meczy ligowych i te mecze wpadają właśnie w ten cykl taki między sobotą i sobotą. No i trzeba wypośrodkować, nieraz są kontuzje, nieraz są inne rzeczy, nieraz nie podchodzi się do meczu tak jak trzeba i trzeba wstawić nowych zawodników i to może rzutować oczywiście na wyniku. Jest rzeczą dobrą, że gramy mecz w domu, że jest to jeden mecz i gramy w domu, nie będzie tego następnego wyjazdu, także myślę, że nie mam co narzekać i jesteśmy w takiej dyspozycji, jakiej jesteśmy, pokażemy jutro, na co nas stać, także dobre jest to, że mamy mecz w domu i nie musimy wyjeżdżać. Następny mecz również jest w domu z Lechią, także to jakoś z naszego punktu widzenia to ten mecz akurat nam się ułożył.
Jeszcze drugie pytanie, takie konkretyzujące. Czy to jutrzejsze spotkanie będzie dla pana bardziej okazją do przeglądu kadr w meczu o stawkę o Puchar Polski, a nie trzeciej ligi, czy raczej grą o awans?
Nie będzie to przeglądem kadr, bo wiem, co mam.
Myślę, że tacy zawodnicy jak Łuczak, jak Plizga, tacy zawodnicy jak Mańka, Małkowski, to są zawodnicy ligowi, to są zawodnicy, którzy już grali w lidze i w tej chwili no, z takich albo a nie innych przyczyn no, oni nie są na boisku, ale widzieliśmy to w tym meczu z Podbeskidziem, że taki Małkowski wyszedł po kontuzji Rafała Kosznika i grał bardzo dobrze. To samo i Magiera. No, wyszedł chłopak od nie pamiętam kiedy ostatni raz grał nawet. I wyszedł i grał bardzo przyzwoity mecz, że nawet powiem, że grał bardzo dobrze. Także nie będzie to przegląd kart, to będzie po prostu skład, który wyjdzie na ten mecz, będzie to skład, który powinien wygrać mecz.
Łukasz Parwicz, serwis Gol.pl. Ja chciałbym zapytać trenera, jakby pan scharakteryzował Koronę Kielce, która znajduje się w dolnych strefach ligowej tabeli?
Tak, ale patrzmy na mecz na przykład ze Śląskiem, gdzie przegrali 1-0, ale wcale nie byli zespołem gorszym. Grali na wyjeździe, także niektóre drużyny mają takie, myślę, że każda drużyna chciałoby się, żeby drużyna grała równo cały rok i w każdym tygodniu, czy sobotę, czy w niedzielę grała równy mecz i grała bardzo dobrze, ale tak nie jest. Są bloki, które 5, 6, 7 dla niektórych drużyn, że gra się dobrze, a później następuje jakaś obniżka formy i to jest, myślę, że u wszystkich drużyn. Wiemy to u Legii, u Lecha, czy u tych najlepszych polskich drużyn, czy u Wisły. Także to na pewno będzie tak samo i u nas. Także na to trzeba zwrócić uwagę i do tego dążyć, żeby te mecze wyglądały w zasadzie równo i żeby ci zawodnicy jakoś rotować ich, żeby oni mieli w zasadzie tyle samo ile zmęczenia, a tak jak mówię, niektórzy palą się do gry, także zobaczymy jutro, co będzie.
Czy Górnik zagra jutro w tym samym ustawieniu, czy też będzie pan praktykował inne rozwiązania, które mogą przydać się w Ekstraklasie?
Myślę, że nie jest czas w tej chwili na eksperymenty. Jeżeli postanowiliśmy grać jednym systemem, to będziemy chcieli go doskonalić. Z drugiej strony nie ukrywam, że niektóre mecze, czy to będą, zmienia się system, czy zmienia się ustawienie w zasadzie przy tym, jeżeli się coś chce poprawić i zmienić przy niekorzystnym wyniku. Także jeżeli będzie niekorzystny wynik w niektórych meczach, będziemy zmuszeni, żeby wstawić więcej napastników, żeby ściągnąć obrońcę. To się robi przy różnych systemach, czy to przy 4-4-2, czy przy innych. Ściąga się obrońcę i wpuszcza się napastnika, żeby zwiększyć jakieś ten pole rażenia. Także myślę, że będziemy to, mam nadzieję, że nie będziemy musieli tego robić, ale będziemy to robić, jeżeli taka będzie sytuacja.
Jeśli nie ma więcej, jest jeszcze? To proszę bardzo.
To też jeszcze do trenera dwa pytania. Jakbyś mógł powiedzieć, co się dzieje z Rafałem Kosznikiem, czy to jest jednak coś poważnego, mniej poważnego, czy w ogóle nic groźnego? Czy już wiecie więcej na temat ewentualnej przerwy Mariusza Przybylskiego, bo były głosy, że może być dłużej, krócej. No i jeszcze drugie pytanie też dotyczące pucharu. No akurat grałeś i w Polsce w pucharze, i w Anglii, i w Stanach, masz różne wspomnienia. Takie pierwsze skojarzenie z pucharem jakiegoś kraju to co się pojawia. Czy to jest jakiś konkretny mecz, czy jakieś konkretne wydarzenie, sukces? Dziękuję.
No ci powiem, że grając na Węgrzech, nie kończyłem sezonu z drużyną, doszedłem z drużyną do finału, ale tego finału nie grałem. Odszedłem do Stanów Zjednoczonych i drużyna wygrała ten finał. Byłem w Evertonie, odszedłem z Evertonu akurat w tym samym sezonie i drużyna wygrała i Everton wygrał finał. <laughs> Także nie wiem, ale tak jak powiedziałem, no, jaka jest recepta, zgadza się, Puchar Polski, ale chodzi o to, że czy musimy. I także, a z drugiej strony, co do Kosznika, myślę, że na niedzielę już będzie gotowy. Na pewno jutro nie będziemy go wystawiać z tego względu, że troszeczkę go spięła dwójka i bardzo dobrze się inteligentnie zachował z tego względu, że po prostu nie chciał tego dalej ciągnąć, tylko szedł z boiska i poprosił o zmianę. Co do Przybylskiego, no dzisiaj pojechał do lekarza i będziemy dzisiaj wiedzieli więcej po jego wizycie, także podejrzewam, że nie jest to nic groźnego, ale po prostu może to jest kwestia przeciążeniowa. Trenował 10 dni dosyć ostro i może to było troszkę za dużo.
Jeśli nie ma więcej pytań.
Jeszcze ode mnie pytanie, chciałbym Pawła zapytać. Czy ty również masz jakieś wspomnienia pucharowe, jeśli chodzi o puchar na Łotwie, w Afryce, w Anglii? Czy grałeś jakieś mecze pucharowe?
<clears throat> Oczywiście. W Łotwie na przykład w finale my przegrali 1-0, w jednym finale, w drugim, w następnym roku było 0-0 i w rzutach karnych też przegrali. <laughs> To ja mam dwa takich, jak to srebro, tak można powiedzieć. W Afryce było kilka meczów, albo drugi mecz my przegrali i już dalej już nie poszli. W Anglii ja bronił tylko w drużynie rezerwów i tam nie było takiego pucharu. I tak.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu bardzo za udział w konferencji. Zapraszam na jutrzejsze spotkanie z Koroną Kielce. Początek o godzinie 18:00.